The greatest pretenders. Rewrite history, the greatest pretenders.
Moi drodzy, skończył się jeden konkurs, więc zaczynamy i drugi konkurs na Instagramie na A W M Genesis. Co trzeba zrobić, aby wygrać tego oto i skinka? To jest proste. Wchodzisz, zostawiasz serducho pod tym oto i postem, a także komentarz o treści piłka i czekasz na wyniki, które będą dwudziestego ósmego lipca. Śpiesz się, aby nikt cię nie wyprzedził i powodzonka.
Czyli Yakuza dajesz boosta tym, co idą na B. Czyli sto, po prostu stajesz przy, przy tym niebieskim przed tobą kontenerem.
Ja wiem, ja wiem gdzie.
Superancko, no to jak mam takiego zawodnika, to już, już wygraliśmy, panowie. Już możemy czuć się jak wygrani. Dobra, to jest B.
Biegnę.
Kurwa, side już wchodzą.
Widzowie, trzymajcie się.
<sighs>
Widzę.
Trzech side, jeden banan.
dwadzieścia dwa.
Co wy gadacie? O Jezu, schody.
To jest last. Dawaj Negusa.
Na raz. Bo nie. Na, no.
A mogłeś defować.
O, zaraz.
Teraz ginie!
Oho, coś tam.
E, ulica.
Oj, oj, oj.
Yy.
Kurde!
Kurwa, ulica patrzy. Ulica. Jeszcze ulica.
Nie.
Nie wiem, że on nie może trafić mnie. Na ulicy dużo.
Jak już idziesz góra, to albo idź zobaczyć ulicę, albo idź patrzeć.
Nie mogę się ruszyć.
To stoi bardziej defensywnie.
Jest B.
Nie mogę się ruszyć. Kuźwa, kto używa tego pierdolonego internetu?
Banan obity sześćdziesiąt trzy minus. Banan już sześćdziesiąt trzy.
Jest białe.
Białe?
I banan. Na białe.
Obecnie białe.
To jest A, jakby to.
Kurde.
Ja sejwuję.
Dobra, teraz mowa motywacyjna. Jeżeli e, przegramy ten mecz, to Snarli przyjedzie was ruchać.
No nie!
Ej, daj, daj flesza. I czekaj, ja daję flesza jeszcze jednego. Góra, góra Yakuza.
Patrz, czekaj, idę, przyjmuję. Leży. O nie, a nie ma amunicji, Jezu.
Biały jeden.
A jest chyba.
Plantuję, plantuję.
A jednak.
Nice.
Nice.
Ruszać poślady.
Dusi.
Runshotowa.
Mogę dać ci busa na górę, jak chcesz tutaj, na ulicę.
Nie trzeba, nie trzeba.
A K B.
P K B.
Ona idą.
Ktoś patrzy białe, czy nie?
Patrz kartony cały czas.
Fleszuję białe.
Smoke jest.
O nie! Mid jest. Ulice.
Będą szli do A, czy nie?
Chyba tak.
Tej, ja idę A.
Banan.
Nie jestem pewien, nie jestem pewien.
Jeden ma pięćdziesiąt H P ode mnie. Nie,
Ile może jeden gracz dostawać?
Dużo.
nie dostał.
Jak tam B?
Dwóch.
Idź na A.
Tu dwóch tupał.
Jeszcze nie ma B.
Pod B dwóch ty tupał. Ten był banan, drugi karton.
Dwóch, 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 dwóch.
Karton jest.
Kręć się w kółko, Habi.
On się tepa na ulicy jest znowu.
Wszyscy trzeba to samo.
Dwa, patrz kartony, patrz kartony. Patrz kartony cały czas.
Ulica, ulica jest.
Kartony patrz. Dobra, dobra.
Jest y, top mid.
Kartony. Aaa!
<laughs> Dawaj ich tam.
Jako tepa.
Jeszcze jeden.
Nie wiem, co się dzieje.
Super. Dobra, druga runda.
O, ja to to wezmę.
Sztos.
Dobra.
Ten jungle daj, daj, daję szesnaście.
Kurde, nie zdążyłem.
Samuraj to chciał, chciał mnie powtórzyć.
Dużo.
Dobra.
Wszyscy góra, wszyscy góra. Jeden doła mam.
Nice.
Side już są.
Przeszuję.
Góra chyba jeszcze jeden był.
Może być.
Celowany jest.
Jeszcze był.
No to dwóch żyje. Daj busa, daj busa, daj busa jungle.
Nasz. Nice.
Jeszcze jeden.
Leży.
Dobra, nice.
Brawo. Dobra, B będzie. Grają pod B. Ty, ty patrz prawo, ja patrzę lewo.
No.
U góry może być tutaj.
Ty tylko czekaj, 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 jestem spóźniony. Dobra. Patrzę. Ja patrzę ten, longa.
Jest kart... Y, tutaj.
Jaki to jest? Nice.
No i git.
Paka leży. I on może grać gdzieś tero. No i gra ulicę. Ulicę gra. Dawaj, Jakuzo. Super.
Na lagu go zabiłem. X D.
Chodź, Jakuzo.
Je.
Na odnogę.
Właśnie idę. Teraz bardziej defense. No dobra.
Jest, jest A.
A, dobra.
Jest jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Przeszuję górę.
Nice.
Ulica leży.
No nice, Habi.
Superancko. Wiesz co, to może boosta zróbmy na tą górę. Trzech poda?
Mi, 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 są.
Co jest?
Dwóch mit było.
Na zamiarku zobaczymy ulicę.
Kurwa, e, schody na tym idzie i pod B jest dwóch albo jeden. Dwóch jeszcze. Kartony jest.
Jak ty nie giniesz? cztery H P ma.
Nejda daj.
Trzyma ja, trzyma ja, trzyma ja.
Habi Nejda.
No nie.
Side.
Ping! Na midzie jest.
Nam idzie? Dobra. A paka gdzie?
Nie wiem. Chyba ma on.
Zobaczymy. On znajduje coś, więc
Nice.
On ma.
Trzymaj.
paka nie jest. Patrzę, patrzę w prawo.
Nie do.
Ej, paka na C T.
Nie ma.
Góra, bo...
No.
Góra.
Możliwe,
Lol.
Co za...
że...
Co za
Jeden jest.
Góra, schodzi
Jest.
idiota.
tam.
Long, long jest.
Co za idiota.
Boże, co za tupet.
A mi jest. Trzech mit, trzech mit, idą poda.
Patrz mi górę.
Ajajaj. Yy, ta, jeden jest pod B.
No właśnie.
Mówiłem górę!
To był tylko jeden jungle.
Ech, sam, sam, sam tam byłeś. Sam tam byłeś. Bardziej.
Chodź, samuraj na to.
Co to?
O S.
Barak.
Ja zwaliłem. Nie, no choć kurwa!
Gdzie idą? Którędyk?
No nie wiem, właśnie
Oj.
Idą.
nie jest wiadomo.
A, ale ulica, ulica.
Idą tu.
A, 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 góra.
Jeden. Jeden ulica.
Coś góra.
Pusz, puszczam B.
No ulica, ulica idą.
I tą ulicą, no.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Skoczył mi. Dwóch ulica.
Góra wupa.
Okej. A było tam więcej, czy nie?
Dwóch było.
Ja pójdę, ja, ja pójdę, daję, znajdę. Super.
Mid jest.
Paka. Jeszcze jeden mit, jeszcze, jeszcze mit, mit, mit jeden. Super. Góra, o, noga. I C T, C T, C T.
T T.
Brawo. Super runda.
Ja na lagu zabijam.
Dasz boosta na zielonym?
Mogę dać.
Dzięki, byczku. No i za to cię szanuję, no kurde. Wariaci.
Gancja.
Leży, fajnie.
Patrzę górę jak coś.
Góra, góra, góra jest, góra jest.
Patrz.
Patrz tą górę.
Leży jeden. Paka, paka jest. Nice.
Leży. Ja mam cztery.
Mid clear, mid clear.
Aj. Góra, minus pięćdziesiąt, dwóch góra, dwóch góra, las dwóch góra. Jeden ma połowę.
Obity jeden. Leciutko.
Brawo.
Nice. Jeden raz, jeden raz. Dobra.
Świetnie, tylko ono nas wie. Info.
Na midzie.
Tak mi się wydaje też. Ej, masz flesza?
O.
Mam, mam, mam.
Jak to? Rzuć, rzuć.
Góra.
Dałem.
Dawaj teraz.
Nice.
Po desce jeden biegnie.
Nie pikuj, nie pikuj.
czterdzieści osiem. Nie, dziewięć.
Ej, P K B, P K B, P K B.
B, B, B.
I nam idzie, masz gościa.
Boże, jakiś pedał do mnie pisze, ja pierdolę.
Kurde. pięćdziesiąt do stu.
Świetnie Snarli.
Ja jestem hetero, nie?
Snarli jego historie życiowe.
Kurde.
Chodźmy B. A Snarli niech gra sobie pod A. Żartuję, chodź B.
Dobra. To, to se pogram poda.
No jaki wariat idzie pod to.
Spoko, Jankiel se zabije.
Dobra, białe.
Biały. Dwóch.
We, wejdź, wejdź kartony, kartony wchodzi.
No już kurwa dawno wszedł. Białe są.
Białe dojechali. Dwóch.
Jest pięć.
Defuję.
No
No i...
Side.
nie, nie defuję.
Nie wierzę, że, że naprawdę to.
Teraz defuję, defuję. Dobra. Kurwa!
No dobra, na petkach i ten. Scout nie gra na midzie, niech obija. A my możemy ten. A my co, wchodzimy A czy B?
Poda myślę.
Okej. Jak myślisz tak, to ja też tak pomyślę. I lecimy.
Dobra.
Widział nas.
Mit jest! Podwójny mit.
Daj busta. Nie.
Jeszcze jeden.
Biały jest, biały jest.
Plantują.
A to je na górę. No idźcie na górę. Ja, ulica.
Górę macie.
Góra, góra jest.
Graj czas.
I górę.
Ulica e,
Taka, idź tutaj.
Masz.
trzydzieści mniej.
Ej, ja bym tego wejtował.
Dobra.
Nie, niech Yokuzo bejtuje.
Ale on, on chyba sejwuje.
Niech się zabije.
Sejwuję.
Dobra, sejwuję.
Żeby tam fraga wyciągnąć, jeśli będzie się dało i niech jeden, niech jeden albo dwóch patrzy sobie ulicę. I będzie wtedy luks.
Luksio.
No miałem tak powiedzieć. Luks się będzie.
O nie no. pięćdziesiąt białe.
Chodź mi.
Nie został.
Nice.
Jakby co plecy będziemy mieć, chyba jest góra.
Konektor, konektor prędzej.
Smoka dajcie, smoka dajcie. Snarli. Góra, C T.
No mówiłem.
C T! C T!
Zabij go. My sobie, my sobie!
O, o. What the fuck? Nie za dobrze. No kurde, no no.
What the fuck, ja pierdolę. Snarli, what the fuck? <laughs>
To będzie trochę mozolne i wolne, ale wydaje mi się być ok. Niech czterech gości pod B. Jakuzo idziesz pod A, czyli reszta idzie pod B, wyrzucacie się z granatów, oczywiście rzucacie mi i temu, i samurajowi te granaty, my rzucamy granaty pod B, a wy wtedy, a i pakę weź po pod A, a wy wtedy rotujecie po cichu, rzuć tego, nej...
Ja? Ja.
dobra, samuraj, dobra, a ty nie masz więcej? Ty coś tu skraca.
Dobra, masz ci.
Uważaj.
Czemu ludzie mówią, że jestem seksowny? W sumie Habi mnie zobaczy jutro.
Ej, popuszczaj na bananie.
Przestań.
Co mówisz?
No i co to jest?
Masz konto.
Wejdźcie, spróbujcie wejść, spróbujcie wejść.
dwadzieścia cztery po trzech hitach.
Dużo.
Dupę, jest góra, a sześć C.
C T tylko jeden, tylko jeden C T, nice.
Chodźcie, pójdźcie.
Super. Rotuj, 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 Snarli, chodź, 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 chodź. Zagrajmy defensa. No dobra, nieważne.
Dobra.
Jest, jest ulica.
Ulica, bo nie mogę.
Hm.
Super, fajnie wyszło.
Chce ktoś gumkę?
Kurde, ale mi ping skacze, ja pierdzielę. Jeszcze zabiję tym pingiem.
Chyba nie. I to tyle. Co, coś znajdują już, spokojnie. Dajcie, na, fle, dajcie dwa flesze. Albo flesza daj.
Gdzie? Banana daje. Leci jeszcze jeden.
Widział mnie, widział mnie.
Najdzier.
Skamp się. Jeśli... Ej, białe, białe jest. Halo? Węgiel, białe.
No jest, jest, no jest, jest.
Idę po cichu.
Jeden side. Masz go. Za side'em Yakuza chyba.
Chodź.
Super, ale poszli. Ulala. Ej, cicho, zróbmy teraz tak, trzech idzie ulica i ja i Paka idziemy B. I, znaczy idźcie ulica, wejdźcie ulica i idźcie na B. A my wejdziemy od tam y, banana.
Chodź, Habi.
Tylko musicie, no tak jak, no przez konektor i to tyle. No i zróbcie tam co, co potraficie.
Flaszuję ulicę, flaszuję ulicę.
Tylko tutaj trochę ciszej, wiesz, Snarli.
Ja.
O, dobra.
Idźcie B.
To już słyszał.
Trupie. Jeszcze jeden.
Nie. O kurde, jeszcze jeden.
Go. No mówiłem.
Ulica jest. Trak.
Dawaj, plantuj.
Przy traku jest.
Plecy jeden będzie.
Ja flashuję banan.
Już weszli.
Brawo.
Snarli ty nygusie.
Ty nygusie.
Kurde, dziękuję pani kurde królu Nygusów.
Królu nygusów, co jest?
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Czyli jesteśmy...
Ja daję smoka na daleko, y, jungle daje flasha. I później po flashu dajemy najdy.
Fleszuję, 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 fleszuję. Blisko jest.
Go, go, ulica, znaczy góra będzie na sto procent, góra będzie na sto procent, albo odnoga. Coveruj mi górę, Charlie.
Ups. Okej.
Góra.
No i jest.
Dobra, wstawmy się.
Mid jest, mid jest.
Ej, samuraj, stój tak jak stoisz.
Dwóch jest.
No i nice.
Ale Ramshot poszedł.
Kto?
Ta, ale został.
Białe. Ej, podejdź kartony.
No dobra, tylko że mam kartony
Tak,
Kartony podejdź.
tylko. Podchodzę, no.
E, ja, czekaj, ja... O, na blisko.
Jest, jest, jest.
Daj, nadaję.
Ojej, ej, dwóch banan.
Jest dwóch.
Ej, dwóch banan. D- dwóch B banan. Paka, dawaj. No, jak coś sto procent będzie.
Słyszę stąd ich?
Sumurek podejść bliżej.
Do lewej.
No. E!
Plant na ciebie chyba.
Flesza masz, flesza masz, dawaj użyj go.
Plant na ciebie. Mogą defić.
Zobacz. Nice. Nygusie, tak jest.
Patrz ski.
Nie no, widać, widać.
dwadzieścia
Król nygusów jest tylko jeden, tak?
<laughs>
Tak, władca Nygusów.
dwadzieścia kurwa cztery, chłopowi widać tylko głowę.
Pierwszej osobie daję Prefire'a, a, a znaczy, czyli ja, ja i Samurai dajemy Prefire'a, a Yakuzo i Jungle dają Nade. No i wchodzimy. Jest, jest to noga.
No w końcu głowa dostał głowę.
Wyjdźmy.
Help, kurwa. O Jezu.
Już idę, widzowie, już idę, przepraszam.
Tak. C T jeden, F S A ma.
Wasz plan super idzie.
Nie strzelaj się z nimi.
Ale nie dostaję.
Chodź, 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 chodź szybko, masakę.
Jakie? Marcinek!
Na midzie jest, na midzie jest.
Nygusie.
No już stracili wiarę. Marcinek, pomóż im.
Nie muszę, sobie poradzą.
Dobij, dobij im gwóźdź do, do trumny.
Marcinek, ty nygusie.
Marcinek to król nygusów. On lubi takie klimaty.
Tak jest.
Wiadomo.
Montuję.
Góra jest, góra jest.
Jest białe. Plecy będą szli. Idą plecy.
Ma zero. Co? Za zero? Lol. Jest kurde białe. No i let's go.
Super. Brawo panowie. Tak się gra.
Wyszli, wyszli wszyscy.
Ja, ja ustawiam.